Siema wszystkim, trochę mnie nie było. W sumie przez ten tydzień jakoś nie miałem okazji nakręcić żadnego filmu. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować ładowarkę, inteligentną ładowarkę do ogniw iMAX B6 Mini od SkyRC. Jak widzicie na pudełku do 6 A ładowania, 2 A do rozładowania. Ładuje wszystkiego, każdego typu praktycznie ogniwa, nawet ołowiowe. Ale ogólnie to zrobię Wam tylko drobne przedstawienie. Ładowarka, wejście zasilania. W zestawie są takie krokodylki. Przejściówka z krokodylek na taki pin. To oznacza, że możecie sobie podłączyć tą ładowarkę nawet do akumulatora w samochodzie. Nie ma sprawy, do 18 V bez problemu. Od 11 do 18, a chyba nawet jeszcze mniej potrafi przyjąć ta ładowarka i działać poprawnie. Ona ma wbudowany balanser, co zresztą widać. Macie dla ogniw 2S, 3S, 4S, 5S, 6S maksymalnie. Ja sobie to zakleję, tak jak było. Po co ma się kurzyć? Dwa wejścia banany plugi i tutaj podłączacie taki oto kabelek. Tutaj macie banan pluga. Tutaj jest złączka i tutaj mam na przykład podłączone inne krokodylki. W zestawie są różne kabelki, ten akurat jest od czegoś innego. Jak widzicie, dwupinowy. Tutaj macie wtyk XT60. Tutaj jest też jakiś dwupinowy prosty. Nie ma problemu. W pudełku nic więcej nie ma. <clears throat> Była instrukcja, gdzie się kurczę położyłem. To nie nazwiemy tego unboxingiem. To jest takie po prostu przedstawienie zestawu. Ładowarkę dostałem od kolegi, bo powiedział, że dla niego jest za słaba. A do czego ja jej będę używał? No właśnie. Można nią ładować wszystkie ogniwa. Litowo-jonowe, litowo-polimerowe. Od 1S do 6S z balanserem i bez balansera nie ma problemu. W zestawie był taki oto zasilacz. 12 V 5 A. I co do tego zasilacza, to szczerze mówiąc wątpię, żeby on spełniał parametry, ale działa, działa. Dopóki się nie spali, będę z niego korzystał. Wtyk taki dosyć typowy.
Raczej dla laptopów z Asusa, także jakaś ładowarka od Asusa mogłaby pasować również i ogólnie bym polecał. Ten zasilacz był w zestawie. Ten zasilacz był w zestawie. Co mam więcej tutaj powiedzieć na ten temat? Ładowarka super, już się nią bawiłem, ładowałem nią ogniwa litowo-polimerowe. Multum opcji ten, można ją podłączyć przez USB do komputera. Ewentualnie można też na przykład można aktualizować oprogramowanie, a można też podłączyć moduł Bluetooth i na przykład ustawiać ładowanie przez telefon. No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Niedługo będzie szerszy materiał na ten temat. Hej!